Wyskoczyłam z domu tak naprawdę, miało być tylko na chwilę, miałam do mamy przyjechać po samochód. A kazała mi jeszcze jechać po spodnie dla siebie, także... <laughs> Także taka sytuacja. I muszę powiedzieć, że bardzo szanuję ludzi, którzy na parkingach używają kierunkowskazów. Serio, bo większość osób po prostu jedzie. No wiadomo, to jest parking i tak dalej, ale większość osób nie używa, ale ja szanuję te osoby, które używają, okej? Muszę wam się pochwalić, bo mam umyty czysty samochodzik piękny. Także no, oj. Hono tu kup. Hono. Rozepniemy. Damy ci trochę wolności. Co ty na to? Co ty na to? Jezu, ustawiłam się tak, żeby było pod słońce. Słuchajcie, jest taka cudowna pogoda. Ach! Że ja sobie usiądę na mojej kurteczce. Serio, jest tak ciepło, że... No dobra, mogłabym mieć bluzę. Ale jest i tak super. Nic nie widzę i nie wiem, czy mnie widać, czy mnie nie widać. Nieważne. Dzisiaj chciałabym odnieść się do pewnego fragmentu z mojej ukochanej książki, o której mówię zawsze i wszędzie. I trochę o tym powiedzieć. Tak chwilowo. Chwilkę, gdzie ja to mam? Dzień dobry! Kuki, spokój! Ja już przytoczę ten fragment, bo jeszcze chciałam... No dobra. E, ośmielanie dziewcząt. O różnych, o różnicach w wychowaniu synów i córek. Chłopców aktywnie się zachęca do samodzielnego robienia różnych rzeczy, nawet jeśli mogłoby im się coś stać. Gdy córka postanawia zrobić coś innego, co mogłoby się związać z chociażby niewielkim ryzykiem, rodzice ją ostrzegają, a następnie często pomagają w zrobieniu temu. Tego. Jaki przekaz trafia do dziewczynek, że są kruche i potrzebują pomocy? Wtłaczamy im to do głów na tak wczesnym etapie życia. No właśnie, i ja to tak czytając, słuchajcie, prosta sprawa, nie chodzi nawet tutaj o, że w naszym wieku, ale ogólnie się mówi tak, że zostaw to, to jest robota dla facetów, nie wiem, nie przenoś jakichś cięższych rzeczy, zrobi to, nie wiem, tam twój brat czy coś, tak się mówi. No ogólnie mówi nam się, że nie powinnyśmy czegoś robić, bo to jest za ciężkie dla nas do zrobienia, to jest tamto i my tak w to wierzymy. I tak od najmłodszych lat mamy to wpajane do głowy, że dziewczyny są tą słabszą płcią, że mają mniej do pokazania, mniej do zrobienia, że cięższe rzeczy są do zrobienia dla płci przeciwnej, a wcale tak nie jest. Zobaczcie, gdyby ktoś nam tego nie mówił, to bez problemu. I dziewczyna mogłaby zmienić oponę i chłopak mógłby to zrobić, byłoby bez problemu, ale no, że tak się mówi, to po prostu zostawia się tą robotę dla chłopaków.
A moim zdaniem tak nie powinno być. Wszystko jest dla wszystkich i to, że dziewczyna na przykład e, zabiera się za zmywanie, to nie znaczy, że chłopak może tego nie robić, że dla, do niego już należą tylko takie prace na zewnątrz. E, I moim zdaniem właśnie nie powinno się tego tak, takiego podziału konkretnego robić. No wiadomo, jeżeli są już takie naprawdę mega ciężkie rzeczy do zrobienia, to tak. Ale nie przesadzajmy, nie popadajmy w paranoję, nie róbmy z siebie takich ofiar, że my tego nie powinnyśmy robić, bo to nieprawda, bo co jeżeli kiedyś będziemy mieszkać same, yy, po prostu same, no to będziemy musiały sobie z wszystkim same radzić. Strasznie jest to oburzające. Chodź, Kukuniu, chodź. Chodź, odpowiemy teraz na pytanko, które się pojawiło. Yy, bo ja często na swoim Instagramie wspominam o tym, żeby na przykład yy, nie brać tak namiętnie tych yy, foliowych reklamóweczek. <laughs> Na przykład biorąc jakieś owoce. I ktoś mnie zapytał, czy jestem taka bio, eko i w ogóle. Nie jestem takim ekofreakiem bez przesady, ale staram się na to uważać, że o Jezu, kuki. Jeżeli na przykład mogę wziąć kiść bananów, nie muszę brać do tego reklamóweczki. Naklejkę przy ważeniu mogę nakleić na banany, przecież jak skórki się nie je. No chyba, że na przykład biorę kilka jabłek, no to wiadomo, żeby się nie rozwaliły, to biorę reklamóweczkę. No ale jeżeli jest to um, jakiś taki pojedynczy owoc albo owoc, który jakby jest y, kilka złączonych razem, tak jak na przykład, nie wiem, no to nie jest owoc, ale taki przykład podam rzodkiewkę, to też nie biorę w reklamóweczkę, bo po prostu jest to bez sensu, bo skoro możemy wziąć to bez reklamóweczki, to po co brać kolejną reklamóweczkę, która tyle lat się rozkłada, skoro możemy z niej nie skorzystać. Z czego zrezygnowałam całkowicie, to na pewno zrezygnowałam z używania plastikowych słomek. Nawet jak w restauracji dostaję plastikową słomkę, to jej po prostu nie używam. Jest mi ona niepotrzebna, chyba że dają papierową, to okej, ale no tego jakby nie popieram. Plastikowe słomki są B i nie bierzcie ich, nie używajcie i nie kupujcie. Jak widzę u mnie w domu plastikowe słomki kupione dla Leny, to po prostu mnie szlag trafia. Jest to tak kompletnie niepotrzebne nikomu do szczęścia, że no dobra, ale kto co woli. Jaki ma agresor. I co jeszcze? Jeżeli chodzi na przykład o butelki wody, to no to kupuję tą wodę, no bo ja nie mogę pić takiej filtrowanej za bardzo u mnie, bo ona jest taka niezbyt dobra do picia. I zresztą ja bardzo rozróżniam smaki wody, więc przyzwyczaiłam się do żywca i koniec, i piję tylko żywca. Ewentualnie krople Beskidu może być, jeszcze nałęczowianka jest spoko.
I staram się już nie kupować cały czas małych buteleczek wody sobie do szkoły, tylko kupiłam sobie taki bidon, który jest, no cały czas mogę go używać, umyję i jest gotowy do umycia, do użycia. Wlewam sobie wodę z dużej butelki i nie muszę takim sposobem cały czas kupować kolejnych małych buteleczek na jakieś wyjście, na przykład do szkoły. Straciłam Kukiego z oczu, o widzę, dobra. I staram się, naprawdę staram się brać tą taką ekotorbę na zakupy. No ale nie zawsze mi się to udaje, bo często jej zapomnę, nie zawsze ona jest do kupienia. No ale wiadomo, te reklamówki takie na zakupy, one są zazwyczaj również wielokrotnego użytku, nie to co te małe woreczki, które się od razu wyrzuca. Także tyle z mojego eco-friendly lifestyle. <laughs> Czy wy wiecie, co ja mam tu za miksturę? To jest mikstura, której każdy powinien spróbować. Boże, jak ona pachnie cudownie. Banan, jabłko, kiwi i jeszcze powinien być szpinak, ale już nie mam szpinaku. Na wodzie i sok z cytryny, dużo soku z cytryny i takie coś. O Jezu. Tysiąc razy lepszy niż jakieś kawy czy inne energetyki. Koniecznie to zróbcie. No słuchajcie, dzisiaj co jak co, ale dzisiaj co jak co, ale dzisiaj to pospałam. Godzina e, w pół do jedenastej. Ja się dopiero obudziłam. Dawno nie spałam do tej godziny. Zawsze wstaję jakoś o ósmej, nawet w weekend. Także szok. Wychodzę, jadę po Lenę. Odwaliłam się. Już wam pokażę. No nie wiem, tak nie bardzo widać w lustrze, ale mam taką bluzkę na ramionczkach. Od mamy pod... podkradłam. Te spodnie takie szerokie, dawno w nich nie chodziłam. Oczywiście nerka, która znowu jest dla mnie za szeroka, znów się coś poluzowało. No i kurtka skórzana. I jest cieplutko, jest chyba z dwadzieścia stopni. Hej, hej, ja właśnie jadę po Lenę i miałam taki mały incydent na stacji. Eee, dla pana się zepsuła ta... Jak to się nazywa, to co się płaci kartą? Terminal mu się zepsuł. I nie miałam przy sobie żadnej gotówki, więc był mały problem, ale na szczęście mama jechała, więc, więc da mi kasę. O Jezu, jaki słodki piesełek. No, także tak. Piątek, wieczór, a ja co? Umyłam okno w pokoju i teraz czuję taki wewnętrzny spokój, taką harmonię, taką czystość. Jak sobie myślę, że jutro w dzień słońce mi zaświeci przez czyste, piękne okno. Och, jest cudownie.